Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Escape Roomy w BlockStarPlanet. No i właśnie będę przechodził te Escape Roomy Unknowna, no i Gastera, bo poprosiłem właśnie ich, żeby zrobili dla mnie jakieś takie właśnie Escape Roomy. No i ogólnie to polega na tym, że jestem powiedzmy w jakimś tam pokoju, na właśnie jakimś parkurze, no i muszę szukać wejścia do kolejnej części właśnie tej gry, czyli właśnie Escape Roomów. No i właśnie zobaczymy, czy uda mi się przejść tą taką w sumie grę, więc zobaczymy, czy mi się uda. No a jak jesteście nowi, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, no i na samym początku zaczniemy sobie od Escape Roomu Unknowna. No zobaczymy, czy jest to trudne do przejścia, czy nie. Jest szalone, więc zobaczymy właśnie, jak mi to wyjdzie. Więc na samym początku spadamy na dół. No i akurat tutaj, <laughs> o kurde, tutaj jak widzicie jest zejście na dół, bo jest tutaj taki klocek, gdzie widać, że jest tam pewnie zejście na dół. No jest zejście na dół, ale tutaj jak wpadnę, to ginę, czyli coś tutaj trzeba, nie wiem, coś tutaj trzeba chyba obliczyć czy coś. Dobra, jak widzicie, to jest właśnie ta tabela skopania, ale nie wiem, y, do czego ona służy, nie wiem, co tutaj właśnie będę musiał zrobić. Tutaj są jakieś wejścia, nie wiem, co tutaj trzeba właśnie robić. A, wiem chyba, o co chodzi, ziomeczki. Jestem młody Einstein. No i właśnie widzę, że tutaj jest koszmar. Czekajcie, koszmar i czeluść, tak? I chyba koszmar trzeba odjąć od czeluści? Czy nie? Czy czekajcie, co? Co ja w ogóle mówię? Coś wychodzi, nie wiem. Co tutaj jest? Yy... Czekajcie, nie ogarniam tego. Tutaj wychodzi, że z tego, że wychodzi minus pięć, bo osiemnaście, znaczy dwanaście i siedemnaście, czyli dwanaście odjąć siedemnaście to jest minus pięć. No nie wiem, o co w sumie chodzi, więc tutaj piszę minus pięć. Aha! A tu jest minus trzy! Już rozumiem, o co chodzi, bo wychodzi wynik minus pięć, czyli to będzie dobre. Ej, ale jestem koks totalny. No jak widzicie, jestem właśnie w dobrej drodze. No jest po prostu koks totalny. No i teraz chyba muszę iść tutaj, bo wi- widzę, że tam jakiś <laughs> właśnie Francuz poszedł, więc chyba tutaj trzeba iść. A następnie nie mam pojęcia, co mam zrobić. Serio. O lol, gdzie ja teraz... Czekajcie, a da się stąd wyjść? Nie da się stąd wyjść. Czyli co teraz muszę zrobić, ziomeczki? Teraz nie wiem, co mam zrobić. Więc chyba nie ma tutaj przejścia i będzie trzeba chyba zacząć od nowa. No niestety tak, bo tak się kończy właśnie, gdy idę za kimś, więc szybko sobie to właśnie zrobimy od nowa. Więc tutaj szybko sobie już lecimy.
Widzicie, już bym nie przeszedł tego właśnie escape roomu. Już mi się w sumie by nie udało, bo, bo źle poszedłem, no i trochę słabo. Teraz jestem właśnie tutaj, no i znalazłem tam dwa teleporty, ale najpierw chyba trzeba coś obliczyć czy coś. Tutaj jak widzicie jest, o lol, o co z tym chodzi? Ej, nie mam pojęcia, bo tutaj taki jest klocek wystający, a tutaj brakuje tego klocka. A, nie wiem, nie no, nie wiem co mam zrobić. Ej, nie mam pojęcia co to oznacza, czyli... Czyli o co chodzi? Tam są dwa teleporty. No i tutaj... Nie wiem, czyli mam chyba iść tutaj, bo jest zaznaczone, żebym poszedł tutaj. No nie wiem, tak wystaje ten klocek, czyli moim zdaniem oznacza, że ten jest dobry. No i właśnie, <laughs> nie wiem, nie wiem o co chodziło. Trochę to trudne było, no ale właśnie nie wiedziałem o co chodzi. No i myślałem, że o to chodzi, a teraz nie wiem o co chodzi. Unknął w sumie możesz mi wytłumaczyć w komentarzu, o co z tym chodzi, bo nie rozumiem o co ci z tym chodziło. Ja myślałem, że nie wiem, że to pokazuje, że tam mam iść, ale dobra. No i to jest właśnie dobre. No i gdzie teraz musimy właśnie iść? Tutaj trzeba patrzeć właśnie na ścianę. To jest właśnie kolor różowy. No i tutaj równa się pytajnik, a tutaj jest czerwony i równa się pytajnik. No i tutaj co piszę? Tutaj piszę... Yy, co tutaj piszę? Nie wiem. W sumie co tutaj piszę? siedemnaście i piętnaście? Nie ogarniam o co chodzi w sumie. Nie mam pojęcia co mam teraz zrobić. Rozumiem chyba, czekajcie. Nie no, w sumie nie rozumiem, chyba tutaj trzeba iść. O lol, nie wiem co mam zrobić. Nie no, co ty zrobiłeś tutaj? Ja teraz... Co tutaj piszę? trzydzieści siedem? A tu trzydzieści pięć. Co to oznacza w ogóle? Unknął to się lecz na głowę, ja nie mogę. No i dobrze chyba poszedłem. Ogólnie to ja to obliczyłem, nie? Tylko tak udawałem, że nie wiem o co chodzi, nie? No i teraz mam iść chyba tam, gdzie jest ten właśnie teleport. Yy, co mam, jak mam tam wejść? Yy, co? Yy, halo? Yy, jak mam się tam dostać? Yy, co? Jak, jak tam? Jak oni tam idą? Co teraz nic nie widzę? O, o, udało mi się. I co, od nowa zacząłem? Ja nie mogę, nie wkurzajcie mnie. Co to jest? Nie no, unknął, ja przez ciebie nie wiem. Unknął, weź mnie nie wkurzaj, ja nie mogę. Ja nie mogę, co się stało? Co ja źle zrobiłem? To jest tak, nie wiadomo o co w ogóle z czym chodzi, nie? Dobra, spróbuję teraz tą... No i teraz jest zła droga. No to o co to chodzi? Da się to w ogóle przejść? Ktoś to w sumie przeszedł. Nie wiem jak inni to przeszli, nie wiem co oni... Nie wiem jak oni to w ogóle obliczyli, nie? Nie wiem co tam trzeba w ogóle obliczać, niestety unknął, nie wiem o co ci chodziło z tym, no ale dobra, lecimy sobie właśnie dalej, czyli teraz tu. No i teraz właśnie idziemy tutaj na lewo. No i spoko, no i jestem właśnie w tym właśnie czarnym czymś. No i co tutaj mam zrobić? Nie wiem. Tu. A, czarna wdowa! Aha, tu było przejście, dobra! Ziomeczki, przyszedłem. Y, ogólnie to było łatwe, mega proste. Jak widzicie, jestem mistrzem w takich rzeczach, więc sobie właśnie idziemy teraz na Escape Room Gastera. Dobra, teraz przejdziemy sobie w sumie już Escape Room, który przechodziłem w sumie na live'ie.
Ale może wam y, pokażę, o co tutaj chodzi. No i ogólnie to jest to bardzo fajnie zrobione, bo jak widzicie, jak się tak patrzycie właśnie na dół, to nie widać ża- żadnego właśnie przejścia. No ale tutaj <laughs> jest taki mało wyróżniający się w sumie klocek. No i jak tutaj wchodzicie, to jest właśnie teleport. No i tutaj musicie po prostu szukać y, teleportu kolejnego. No i mamy. Jak widzicie, to jest o wiele właśnie prostsze. No i tutaj jest chyba takie coś, że jeden plus jeden to jest dwa, czyli po prostu drugie wejście, jak widzicie. Jestem mądry i to wiedziałem. No i teraz wchodzimy sobie właśnie tutaj. No i następnie, jak patrzycie do góry, to jest tutaj drabinka, jest tutaj zaznaczone. No i teraz sobie właśnie wchodzimy po tej czarnej drabince. No i następnie tutaj jest taki, nie wiem, taka, taki, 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 taki domek, czy co to wie, to jakaś willa, czy coś. To teraz musicie po prostu tu wejść na samą górę. No i będzie po prostu meta, jest to taki łatwy. Aha, nie ma mety? Co? On to edytował? Ja nie mogę, ostatnio to tam u góry, co nie ziomeczki, to był właśnie ten. Ja nie mogę, jaki ze mnie... Ja, dobra, nieważne. Ale jak tam zawsze byłem, to był od razu ten. To od razu była meta, więc no trochę słabo. No i teraz sobie właśnie lecimy jeszcze raz. No i chyba znów coś tam trzeba obliczyć, widzę, że to właśnie Gaster rozbudował, więc może być właśnie ciekawie, bo tego jeszcze nie widziałem, ziomeczki. No i ogólnie od razu po odcinku będę musiał lecieć kopać, ponieważ zaraz wam pokażę, jak się prezentuje topka, więc spoko, dobra. No i co tutaj mam obliczyć? Yy, no nie wiem, co tutaj trzeba obliczyć, mam chyba trafić, nie wiem, mam popatrzeć na te klocki i mam iść tutaj, bo te klocki tak wyglądają. No i następnie widzę, że muszę iść tutaj. No i następnie jest jakieś pomieszczenie. Yy, nie wiem, o co w sumie tutaj chodzi. Yy, w sumie nie wiem, o co chodzi, ale zobaczę na kolor. Kolory chyba wszystkie są takie same. Albo nie, albo tak, albo nie, albo tak, albo nie. Czekajcie, nie no, kolory są... Nie no, nie wiem w sumie. Co, gdzie, co, gdzie ja mam iść? Dobra, chyba tutaj. W sensie zobaczmy te kolory. Nie no, takie same są. Dobra, idziemy do pierwszego, zobaczmy. Co, gdzie ja jestem? Ja nie mogę, co tutaj jest? A rozumiem. Nie no, nie rozumiem, czekajcie. Żółte, niebieskie równa się pytajnik, co? A jaki żółty klocek? Nie ma żółtego klocka, nie, nie rozumiem, o co chodzi. To jest pięć, dziewięć, jeden. I gdzie mam iść? Tutaj patrzę z tyłu, to nic nie ma. Ej, ja nie mogę, to jest bardzo rozbudowane, to było łatwe na początku. Czyli wychodzi w sumie na to, że nie wiem, <laughs> iks de, co ja mam zrobić. No to żółtego klocka nie ma. No nie wiem, co mam zrobić teraz w sumie, mordeczki. osiem? Nie wiem, powiedzmy, że jest osiem, dziewięć, jeden. Yy, osiem mi wychodzi, czyli to? Ale czemu? Nie rozumiem tego. dziewięć odjąć jeden to jest osiem? No, nie, dobra, idę tutaj, bo inni idą tutaj. No ale nie wiedziałem, o co chodzi. Jak czegoś właśnie nie wiem, to możecie mi pisać w komentarzu, o co właśnie chodziło w tamtym na przykład czymś. Zobaczmy, czy jeszcze coś zrobił y, nowego Gaster, ale na razie chyba nie, więc po prostu mogę ich poprosić, żeby zrobili mi właśnie kolejne takie escape roomy, czyli Unknowna, no i Gastera. Jak chcecie kolejną część, to wbijcie pod tym odcinkiem dwa tysiące sto pięćdziesiąt trzy łapki w górę, no i będzie właśnie kolejny odcinek. No a ja właśnie teraz już będę kończył ten odcinek, bo patrzcie na to, wyprzedzam księżniczkę tylko o tysiąc punktów, więc ja lecę kopać. Jak wam się taki odcinek spodobał, to pamiętajcie o tej łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!
Down. Go up, down.